Znowu z pól nicości, jakoś tak, jak już tutaj jestem i sobie coś nagrywam, to jest mi dobrze po prostu do Was chwilę ponadawać. Nie będzie długo, ale będę chciał się odnieść do jednego ciekawego tematu. Serdecznie Was zapraszam do tego, żebyście pisali komentarze, skąd oglądacie. Jest to dla mnie zawsze fajna i ciekawa informacja. Widzę, że już wyszło powiadomienie, więc zaraz pewnie niektórzy z Was tutaj dołączą, co mnie bardzo cieszy. I witam Ania z Poznania i nie tylko, wszyscy, którzy oglądacie. Chciałem Wam pokazać, jaki się tu ładny robi zachód słońca. Cześć Uri, witam Cię serdecznie. E, ładny zachód słońca. Jak mi się to podoba tutaj w polach nicości. Cześć Mirek. No i co, będę chciał przejść do e, tematu dzisiejszego żywca. Mówiłem Wam, że słucham często Tomasza Piekielnika, no i miałem okazję dzisiaj sobie posłuchać. Wiecie czego? No jednego właśnie z materiałów, jakie wrzucił i odnosił się do tego, że Polska ma płacić za, za sprzęt dla krainy U. Że prezydent Zełenski wystosował, wystosował po prostu takie oświadczenie, nawet tak powiedział wprost, że no pasowałoby, żebyście, żebyście to wy płacili za ten sprzęt cały, za to całe uzbrojenie. Czy słucham Krzysztofa Janczaka? Nie, nie znam. Posłucham, to dam znać. Czy byśmy za to wszystko my po prostu płacili i my byli obarczeni rachunkiem i fakturą no za to, co ten. Ja jeszcze tak sobie teraz myślę i to już są moje przemyślenia, jak oni ustalali ten budżet, budżet, gdzie jest ta taka duża dziura budżetowa na trzysta miliardów złotych. Oprócz tego oni mówili, że dwieście miliardów ma iść właśnie na uzbrojenie w Polsce i ja wtedy powiedziałem to już, już to mówiłem wcześniej nawet, że ciekaw jestem, jaka część kwoty i tej sumy, jaka ma być przeznaczona na zbrojenia w Polsce, pójdzie po prostu na wschód od Polski, do krainy U. I to było coś, co ja już mówiłem wcześniej i nie musiałem długo gdzieś się <laughs> zastanawiać, żeby po prostu idąc tokiem rozumowania i logiki, jaka jest wśród naszych polskojęzycznych polityków, czego się można po nich spodziewać i jakie oni mogą podjąć działania do tego, żeby po prostu wyprowadzić te pieniądze. No bo trzeba powiedzieć, sprzęt który miałby być nas, nasz, to są pieniądze, czyli to są pieniądze Polaków, którzy pracują, uwaga, jak w pocie czoła, ocierają to, ten pot z czoła, nieważne jak pracują, czy fizycznie, czy umysłowo, ale muszą się upocić, zapłacić mnóstwo podatków, podatek od podatku, od podatku, od podatku, od podatku i te pieniądze są po prostu wydawane i marnowane. Marnowane na utrzymanie drugiego narodu, marnowane na to, żeby, żeby po prostu wydawać od tak, od tak, żeby pojechał sobie jakiś sprzęt na wschód. Dlaczego? Dlatego jest właśnie taki tytuł tego dzisiejszego żywca. Bezczelny Karakan. Karakan, karakan, no bo jest to człowiek niskiego wzrostu, jest to człowiek niski, jakby to powiedzieć, hmm, um, niskich lotów. Jest to człowiek, który, który jest rzeczywiście uosobieniem bezczelności w swoich żądaniach. Jest to człowiek, który jest uosobiony, um, po prostu jest tak bezczelny, nie tylko w tym, co żąda, ale w tym, jak to robi, z jaką pewnością siebie, jakie to jest w ogóle oczywiste, że my, czy też ktoś inny, czy inne kraje mają pomagać i wyciągać właśnie tą rękę, żeby, żeby dać, dać. Dziękuję, Renatka, za łapki w górę. E, więc e, jest to bezczelność, jest to bezczelność, ale w tym wszystkim, e, tak jak powiedziałem wcześniej, jest to przewidywalne. Mm, przewidywalne, co zrobią nasi polskojęzyczni politycy, że ich nie trzeba będzie długo przekonywać do tego, żeby, no żeby po prostu spełnić te żądania. Jeden przecież z polityków, chyba PiSu, nie pamiętam, chyba z PiSu to powiedział, że my jesteśmy sługą tego narodu, że powinniśmy się zachowywać jak słudzy tego narodu. No to jeżeli politycy tak mówią, no to o czymś to po prostu świadczy. To świadczy tylko i wyłącznie o tym, że my mamy się podporządkować i że my mamy nie zadawać pytań, tylko robić swoje. Robić swoje. A w naszym interesie, jak oni to uważają, to jest po prostu ich dokarmiać, cały czas podsycać, żeby mieli, żeby mieli po prostu dalej możliwości prowadzenia tego, co prowadzą na szerszą skalę. Dosyć tego, że mamy ich jeszcze utrzymywać i, i, i płacić za to wszystko, to jeszcze nas pchają w ten cały konflikt, w to całe zdarzenie, żebyśmy to my po prostu W tym jeszcze może nawet uczestniczyli. Już robią... Co jest, piesiu? Nie denerwuj się, nie denerwuj się. Cichutko, cichutko tam być, cicho. Taki kudlik. Oni już robią po prostu wszystko, żeby nas też przecież popchać w to. Jeszcze wczoraj słuchałem u Andrzeja Suwerennego, co powiedział Donald Tusk, jak cały czas powtarzał, że to jest nasza wojna. Powtarzał to wielokrotnie. Używał tego rodzaju stwierdzenia na jakimś, na jakimś, to było jakieś takie spotkanie. Tam miał swoje takie przemówienie Donald Tusk. Jest to nawet na kanale Donald Tusk oficjalnym. Można sobie to wziąć i po prostu obejrzeć i jak ktoś jest zainteresowany i będzie miał po prostu, jakby to powiedzieć, cierpliwość i chęć, żeby to zobaczyć, a tego się już później nie da odzobaczyć, jak już zobaczycie, no to tylko ostrzegam, tak? Co ten człowiek mówi, wyczynia i jak podżega do tego, żebyśmy po prostu byli w konflikcie z wrogiem, którego, no nie wiem, nie mamy wroga jakiegoś. Ja nie słyszałem, żebyśmy byli w konflikcie z jakimś krajem, no ale jemu się wydaje coś innego. Helmut dostał nawet ostrzeżenie od Viktora Orbana, że jeżeli on tak uważa, że my jesteśmy w jakimś konflikcie z Rosją, no to niech on sobie, mm, mm, że to jest niebezpieczne, co on robi, a i żeby w tym całym świetle tak samo nie, nie stawiał po prostu innych krajów i Europy, bo, a tym, a tym bardziej Węgier, bo Węgry nie mają nic do tego. Przed chwilą szedłem tutaj, ludzie jak, szli jak nagrywałem, a teraz idą jak robię transmisję na żywo. Cały czas się gdzieś tu spotkamy, bo idą z psami. Także tak to jest. No i w tym wszystkim my, którzy mamy jeszcze za to zapłacić. Zapłacić rachunek do wystawienia, niech tam płacą, Polacy płacą, przecież ich stać, przecież mają pieniądze, przecież ten, no tam zadłużą się na tych kolejnych e, kilkanaście pokoleń, trzysta miliardów dziura budżetowa teraz, e, kolejna. I jakby tak nie szły te pieniądze na te zbrojenia, dwieście miliardów, ja nie twierdzę, że nic nie wydać na armię, no bo trzeba utrzymać wojsko i tak dalej, ale gdyby nie szły te pieniądze na to, no to byśmy mieli, um, no to byśmy mieli dwieście miliardów, byli do przodu, czyli by już było tylko sto miliardów długu. Jakby jeszcze uciąć trochę parę rzeczy, a jestem przekonany, że dałoby się uciąć mnóstwo kosztów, to by się okazało, że może mamy jeszcze nawet nadwyżkę w budżecie albo braknie delikatnie. <clears throat> I nie byłoby wcale takich e, pieniędzy, które Polska musiałaby się zadłużać na kolejne e, pokolenia. Więc e, To jest tak, jak biorą się do rządzenia ludzi, ludzie, którzy nie są Polakami. To jest tak, jak się biorą do rządzenia ludzie, którzy nie biorą odpowiedzialności za to, co robią, jak wydają pieniądze, no bo przecież pieniądze publiczne to są pieniądze niczyje, można je zmarnować od tak. To nieważne, czy milion w tą, czy sto miliardów w tamtą, można je po prostu od tak wydać. To nie ma znaczenia, to są pieniądze publiczne, czyli pieniądze niczyje. Oni wychodzą z takiego po prostu założenia, gdyby ci ludzie odpowiadali za to, co robią swoimi majątkami i e, gdyby zostali, powiedzmy, rozliczeni w ten sposób, że oni i ich rodziny e, byłyby pozbawione wszelkiego majątku za te wszystkie defraudacje, jakie robią, no to po pierwsze by może tego nie robili, po drugie może by się zastanowili, zanim by to zrobili, a po trzecie to może mielibyśmy lepszych polityków, którzy byliby propolscy i tacy, którym by zależało na polskim interesie narodowym. I nie, jak to mówił kanał Patrz, tylko i wyłącznie w pryzmacie pieniędzy, tylko poprzez polski interes narodowy można tutaj powiedzieć o wielu rzeczach. Wszystko, co jest związane z Polską, co jest propolskie i co jest dobrem dla Polaków. I to nie muszą być tylko i wyłącznie pieniądze, ale o tym no to można tutaj mówić też godzinami. Wiola, pozdrawiam. Nie wszystkich oglądających. Dlatego e, tak to jest. E, niestety e, nasza uległość, a właściwie uległość naszych e, polityków jest taka, że oni pewnie zgodzą się na to, e, no, co powie e, prezydent Żeleński, prezydent Dej, no i będą realizować te, te wszystkie <laughs> jakieś, nie tyle nawet jak prośby, bo wiecie, jak ktoś przychodzi do was i o coś prosi, to może być tak: ej, cześć, pożyczysz mi pięćdziesiąt złotych? Proszę cię bardzo. No to, to, to jest na tej zasadzie, tak? Ale nie, on przychodzi i mówi tak: wiecie co, wy macie za to zapłacić, tam i my dostajemy to zza oceanu, przyjeżdża to z U S A, cały kontyngent dla nas, a wy za to płacicie. Macie tam rachunek i, i, i żebyście mi się tu nie ociągali z płaceniem. Jest zasadnicza y, różnica i my jesteśmy właśnie w ten drugi sposób traktowany na podstawie tego przykładu, jaki powiedziałem. Tak to jest, słuchajcie. Będę kończył, bo czas wracać, żebym tutaj nie zdziczał w tych y, nicościach. Obrócę trochę kamerę, żeby jeszcze tak y, pofilmować z drugiej strony. Was zachęcam do tego, żebyście pisali komentarze, co uważacie w ogóle w tej całej sytuacji, czy powinniśmy dalej finansować dwa narody, czy nie powinniśmy finansować. Oczywiście pewnie Większość tutaj oglądających yy, zdanie jestem, jestem przekonany, co powiecie, co napiszecie, ale może ktoś tu będzie z przypadku i będzie uważał inaczej. To niech to uargumentuje, dlaczego mielibyśmy płacić za drugi naród i za to, co miałoby być do nich wysyłane. Dajcie znać w komentarzach. Pozdrawiam Was, zapraszam na vloga, który będzie dzisiaj wieczorem. I dzisiaj zaczynają się też vlogtobery na kanale rodzinnym, więc Was również zapraszam. Pozdrawiam serdecznie. Ja tak samo, <laughs> Renatka, w żadnym wypadku. Zdrówka Wam życzę i trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.